Godziny zimowej pogody w Polsce są już, drodzy Państwo, policzone, bo od niedzieli z każdym dniem będzie już coraz cieplej. Angelika Bednarska, witam i zapraszam na aktualne prognozy. Dzisiejsza noc z bardzo pogodnym niebem upłynie głównie w okolicach Zakopanego oraz w pasie od Rzeszowa po Białystok. Natomiast w pozostałej części kraju niebo zdominują frontowe chmury, które głównie na zachodzie oraz w części północnej przyniosą opady mieszane. Do tego, jak widzimy, dojdzie ujemna temperatura, tak więc kierowcy uważajcie, bo warunki na drogach z pewnością będą utrudnione. O poranku najcieplej w centrum oraz w części zachodniej od minus czterech do minus jednego stopnia. Chłodniej na północy, wschodzie i południu. Tutaj prognozujemy od minus sześciu do nawet minus dziesięciu stopni w Białymstoku. Wiatr tej nocy na ogół będzie umiarkowany, ale chwilami, szczególnie w Polsce centralnej, powieje nieco silniej w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jutro w całej Polsce niebo zdominują chmury, a przelotne opady deszczu i deszczu ze śniegiem prognozujemy głównie w pasie od Gdańska, Olsztyna przez Toruń, Łódź do Katowic i Zakopanego. Na termometrach, jak widzimy, zagoszczą dość zróżnicowane wartości, od minus czterech stopni w Białymstoku i do maksymalnie plus trzech w Zielonej Górze. Co w regionie? Otóż w tych najbliższych godzinach niebo nad województwem będzie jeszcze bardzo pogodne, ale już w nocy frontowych chmur zacznie przybywać i w okolicach Tucholi, Grudziądza oraz Bydgoszczy pojawią się okresowe opady deszczu ze śniegiem. To będzie kolejna mroźna noc z temperaturą od minus pięciu stopni w Brodnicy do minus dwóch w Toruniu czy też Inowrocławiu. Jutro zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części dnia nad regionem przeważać będzie sporo chmur, które głównie w Grudziądzu, Brodnicy, Toruniu czy też Włocławku przyniosą przelotne opady deszczu ze śniegiem. Sucho jedynie w Tucholi, Bydgoszczy i Inowrocławiu. Temperatura maksymalna nie przekroczy jednego stopnia. Nastąpi teraz niewielki spadek ciśnienia i w południe barometry wskażą tysiąc dziewięć hektopaskali. Na teraz to już wszystkie informacje. Dziękuję za wspólny czas i życzę udanego weekendu.